Ostatnio mężczyzna nie miał czasu dla Moniki, bo zaczął nową pracę. Dziś dwudziestopięciolatka postanowiła odprowadzić go na poranną zmianę do salonu meblowego.
Dzień dobry. To chyba pomyłka, ja niczego nie zamawiałem.
Ale ja przyszłam do Krystiana.
Nie ma go.
Spał pan u niego?
Nie.
Co tu się dzieje?
No, przyszłam do mojego chłopaka.
Nie do mnie. Słuchaj, ty jesteś Monika, chodzisz z Krystianem, tak?
Tak.
Jarek, co jest grane?
Zostawiłem Krystianowi klucze, bo nie miałem gdzie się podzieć.
Czyli to pana mieszkanie?
No.
No ale Krystian mówił... Oszukał mnie?
Ja tylko chciałem mu pomóc.
Zaprosił mnie do mieszkania kumpla? To są jakieś jaja? Zrobił ze mnie pośmiewisko. Nie pozwolę się tak więcej traktować. Nie zasłużyłam na to.